Cześć moi drodzy, tutaj BlueJane, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiałku na moim kanałku i zapraszam do ciekawej gry, która nazywa się Królowa Roju. Tak, moi drodzy, widzicie? To jest ta złowroga królowa, którą właśnie będziemy grać. Jest to taka gierka strategiczna, także bardzo, bardzo wciągająca. Chciałabym, żeby Wam się tak samo spodobała jak i mnie. O, i mamy pierwszy level up. Do dzieła, do dzieła! O, złowroga muzyczka, złowroga muzyczka! O, tak, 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 coś tam sobie mówimy i opowiadamy. Jest mały samouczek. Tworzymy pierwsze robaczki. O, jest jajuszko. O, tak, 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 tak. Więcej, więcej, więcej. No dobra. Maksymalną ilość stworzyliśmy tak, że naszych robaczków, które zjadają, popatrzcie, nektar z tych kwiatuszków i dzięki temu mamy więcej paliwka, że tak powiem. <laughs> Klikamy spację. O! O! A oto i on, nasz wróg, a właściwie ona, bo to jest kolejna królowa. Gadają sobie. No. Och! Możemy oczywiście przewijać te dialogi cały czas, klikając w spację. <laughs> Co cały czas robię? Szybciej, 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 szybciej! O, tak, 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 tak. Ekstra! O, możemy mutować nasze jajeczka! O, patrzcie, super! Och, ale niestety troszeczkę trzeba poczekać, ale jak klikamy sobie spację, to przyspiesza się czas. O, tak, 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 tak. Świetnie, klikamy i pojawia się nowy robak. O, jajeczko. Jeszcze raz. O, jest, ale fajny! Czyż nie wygląda sympatycznie? Ale ma piękne ostrza, koleżka. O, niestety, ale złowroga królowa też ma swoje robaczki. Och, no dobra, dobra. O, jeju, jeju. <laughs> Możemy klikać A i D, żeby przewijać ekran. Świetnie. No dobra, dobra, dobra. Och, one walczą automatycznie na szczęście. Przypatrzmy się temu. O, nie jest tak źle. Ale myślę, żeby jeszcze, jeszcze więcej robaczków sobie postwarzać. O, świetnie. Więcej i więcej. Strasznie mi się ta gierka podoba. Więcej nektaru. O! Och, naszym celem jest pokonać złowrogą królową, zdaje się. <laughs> Gadają sobie, także możecie posłuchać nieco tych dialogów. O, przyspieszam czas. Pewnie, że tak. Dobra, świetnie. Nie mam wystarczającej ilości nektaru, także cały czas, cały czas musimy przyspieszać grę, żeby było coraz więcej i więcej. Jest! Udało się! Pewnie, że tak! Zwyciężyłam! A nasza królowa miała ponad 50% żyćka. Świetnie! I straciłam mało naszych ukochanych minionków, czyli ożywionych robaczków. Kontynuujemy. Możemy sobie przejrzeć statystyki, jeśli nie nas to interesuje. O, i mamy nowego, nowego fajnego robala! Haha, do rozwijania. Ojej! O, jaka fajna animacja! O, jak obcy! Kurcze, pieczone!
Och, jaki jesteś rozkoszny, mój drogi. Będziesz walczył dzielnie za swoją królową? Będę, będę. Och. Zaraz zobaczymy, <laughs> co z tego wszystkiego wyniknie. O, drugi poziom. Sporo tych poziomów jest. Jej! Zdaje się, że złowroga królowa będzie cały czas przed nami. <laughs> O! Kolejny dialog, ale możemy wcisnąć S, wtedy przewijamy dialogi. O! Myślę, że to jest dość dobra propozycja, bo nie chce mi się za bardzo tego czytać. O! Wolę od razu przejść do dzieła. No, robaczki, przyspieszamy spacją. O! Zbierajcie nektarek, zbierajcie. O, świetnie. Może teraz ten robaczek, ten nowy. Tralalalala. Oj, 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 tam już idą złowrogie robale. Musimy jak najszybciej stworzyć nasze... Och. Ojej, coś takie słabiutkie są. Chociaż, kupię siła, mam wrażenie. Jeszcze, jeszcze kolejne, jeszcze kolejne. Och, te do pożerania nektaru, do zbierania nektaru dość długo się wytwarzają. Zwróćcie uwagę, moi drodzy. Także ta opcja przyspieszania naprawdę tutaj jest bardzo dobra. <laughs> O, jak ekstra! Zjadajcie, zjadajcie złowrogie robaki! O, tak, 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 jeszcze sobie dostwarzam trochę. Och, królowo, nie masz z nami żadnych szans! Ale ci współczuję. No, niestety. O nie! Ona ma jakiś nowy rodzaj robaków. To jest jakaś latająca meduza. Och, ale na nic ci się to nie przyda, koleżanko. O, patrzcie, ile mam nektaru. Jej, oj, mogę sobie stwarzać i stwarzać, ale chyba nie będzie to specjalnie konieczne. O, znowu żeśmy wygrali i 3 gwiazdki, jak miło! Wspaniałe statystyki naszej rosnącej armii. O, hehe. Życie złowrogiej królowej. O, i patrzcie, my też będziemy mieli, haha, tą latającą meduzę. Świetnie. Trzeci poziomas. Jaka ta gra jest niesamowicie wciągająca, moi drodzy, przekonacie się, jak tylko w to sobie zagracie. O, hej! O! Do widzenia. Do widzenia. Od razu przechodzimy do dzieła. Świetnie. Czekamy, czekamy, czekamy. Zabić się nie damy. O, no więcej chcę nektarku, więcej. O, tak, w ten sposób. Więcej nektarku. O, i już kolejne musimy stwarzać do walki robaczki, ponieważ potem może nam nie starczyć czasu. <laughs> Dobra, wybieramy teraz to. I czekamy. Ojej! Ojej! Cały czas jakieś podgatuchy! Och! Złowroga królowa miała jakąś tajemną broń. Nie jest dobrze, nie jest dobrze. Ojej! Za szybko. Teraz. O, świetnie. Jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze raz. Kolejny robal, niech żyje nam.
O, kurcze pieczone. Nie jest łatwo, nie jest łatwo, ale poradzimy sobie. Miejmy nadzieję, że tak. O, cały czas przyspieszam i przyspieszam. O, świetnie. O, ja najlepiej to w ogóle cały czas trzymać palec <laughs> na tej spacji, ale potem nie będzie już tak łatwo i będzie trzeba się bardziej zastanawiać. W końcu jest to gra strategiczna. O, strasznie mi się tutaj podoba. <laughs> Hehe, jaka armia, to mi się podoba. No, złowroga królowo, nie masz z nami żadnych szans, przykro mi. O, kurcze pieczone. Co to jest? Jest! Zwycięstwo! I znowu 3 gwiazdki! Na początku jest łatwo, ale nie dajcie się zwieść. O, i mamy bombę z neurotoksyną. <laughs> Bardzo ciekawe. Świetnie, start! O, czwarty poziom. No, czekamy, czekamy, czekamy. Znowu będzie jakaś pogaducha pewnie. O, tak. Przewijamy dialożek. No chyba, że chcecie sobie posłuchać, moi drodzy. No to proszę bardzo. O, kto co lubi, kto co woli. Świetnie. Zbieramy nektar od razu na dzień dobry. Och. O tak, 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 tak. Stworzymy sobie zaraz do walki jakiegoś robaczka. Bardzo się tutaj to przyda. O tak, bo nasz wróg też nie próżnuje, jak wiecie. O. Mamy neurotoksynę. Uwaga, klas! O, widzę, że jest to przydatne, ponieważ ma zasięg obszarowy. Fajnie. O, zaraz sobie stworzymy. O, jeszcze się nie da. Za mało nektaru. Więcej nektaru, więcej nektaru. A, 50 aż. Kurcze pieczone. Trochę tego sporo. Świetnie. To w takim razie stwarzamy na razie te podstawowe robaki. O, świetnie, tak. O, brawo. O, trochę więcej tych, żeby nektar zbierały. O, ekstra. I nasze ośmiorniczki, które, och, mają broń elektryczną jakąś. O nie! Oni się dobierają do naszej królowej. Do widzenia, do widzenia, ja wam dam. Zostawcie naszą królową w spokoju. No właśnie, jak się nadmiernie przyspiesza gierkę, to tak czasami bywa. O, dobra, pozbyliśmy się wrogów. O, miejmy nadzieję, że teraz już będzie dobrze. O, ale armia, ale armia, nie masz z nami żadnych szans. Neurotoksyna, won mi stąd. I idziemy na królową, jak najszybciej na królową. O, świetnie. O, fajnie się to ogląda, moi drodzy, nieprawdaż? Jak się tak gierkę przyspiesza. Haha, haha, nie masz z nami żadnych szans, świetnie. Juhu, kolejna wygrana, jak fajnie. Kontynuujemy w takim razie. O, ekstra, nasza armia. Patrzcie, jej! <laughs> Mamy nowego robaka, jak fajnie. No, zaraz zobaczymy, co to takiego. O, piątka. Świetnie.
Och, kosmiczna królowa roju. To jest chyba na jakiejś planecie kosmicznej, zdaje się. No dobra, dobra, pogaduchy, pogaduchy. O, a my nie mamy czasu na pogaduchy. Dalej, dalej, dalej. Świetnie. O, więcej nektarku, więcej nektarku. Zdecydowanie chcę więcej nektarku. Och, teraz może większą ilość stworzymy naszych robali. O. Teraz wybierzemy, a to jeszcze za wcześnie. O, nie mamy tyle, niestety. Och, nektarku, świetnie. Idźcie do dzieła. O, tak. O, 50 aż. Dobra, to poczekamy. Musimy poczekać, żeby było 50. O, dalej, dalej, dalej. Jest 50. Świetnie. Mutujemy naszego robala. Świetnie, będzie teraz ulepszony. O. Na razie dajemy te podstawowe. O, właśnie tak. Och. W międzyczasie jeszcze sobie dokupujemy tych, które wytwarzają nektar. O, świetnie. O, i teraz tych wielkich. Właśnie, z kolcami. Wyglądają jak skorpiony jakieś. O, będą silne, zdecydowanie będą silne. O. Dalej, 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 dalej. O, jakaś neurotoksyna by się przydała, bo trochę was tu dużo, koleżanki. O, właśnie tak. Bardzo dobrze. No dalej. Och, przyspieszamy cały czas naszą gierasę. Na pewno potem nie będzie tak łatwo z tym przyspieszeniem, ale któż by się tym przejmował? Na razie zdaję to egzamin. Och, nie chce mi się tyle czekać. Och, może dałoby się to jakoś lepiej rozegrać, ale któż by się tym przejmował? Och, naprawdę mamy silne te robale i szybko chodzą. Nieprawdaż, moi drodzy? Och, zaraz królowa będzie pokonana, nie ma czym się przejmować. Jest! Udało się! Moi drodzy, gierka naprawdę fajna! Serdecznie wam ją polecam i zapraszam do drugiego odcinka z tej gierasy. Tymczasem żegna się z wami BlueJane. Cześć!